Gdzie w ogóle te walki były toczone? Jak spoglądałeś na tych innych zawodników? Jakie wrażenie na tobie zrobili?
No, sama Ameryka, czyli Mistrzostwa Świata, które zostały zorganizowane w Danbury, w stanie Connecticut w U S A. Do, oprócz tego, że piękne miejsca, piękna oprawa, to też wielu zawodników e, niesamowicie przygotowanych. I to, co zawsze mówię, to co od paru lat już jest na świecie z różnych styli, e, więc to są ludzie, że tak powiem, różnie ubrani, czy z kickboxingu, czy z Muay Thai, czy z karate, z boksu. I to dodaje dużego prestiżu turniejowi, bo to już nie jest ograniczona, ograniczony styl. Zasady, które są przyjęte, oczywiście dla wszystkich są znane, więc nie można stosować pewnych rzeczy, które nie są ogólnie przyjęte. Turniej niesamowity. Sam wyjazd ekipy polskiej wypadł bardzo dobrze. A Bartek, tym bardziej, no, nasz zawodnik ze Słupska, wywalczył drugie miejsce, czyli został wicemistrzem świata. To wystarczy. Sam tytuł mówi sam za siebie. Dobrze przygotowany, walczący rewelacyjnie. I to jest to, a to jest początek. Myślę, że takich turniejów jeszcze trochę będzie, jeszcze wszystko przed nim i będą jeszcze sukcesy kolejne.
Wiele mówiliśmy tutaj o sporcie, o twoich walkach, o, o twoich występach w Stanach Zjednoczonych, o występach na arenie krajowej. Tak jak już no, mówiłeś tutaj, że z przeciwnikami z Polski radzisz sobie, ale również już, jak się okazało, również z przeciwnikami z zagranicy. Mówi się o knockdown karate, o, w ogóle o karate, o tych dyscyplinach są takie przekłamania trochę właśnie, że ten sport taki brutalny, a jednak potrafi dużo uczyć. To jest również filozofia życia. Bartek, wiem, że studiowałeś prawo, skończyłeś prawo na Uniwersytecie Białostockim.
Tak, skończyłem prawo na, na Wydziale Prawa Uniwersytetu w Białymstoku. Aktualnie robię tam e, doktorat z prawa europejskiego.
Czyli y, możesz spokojnie pogodzić sport. Co daje ci sport właśnie? Co dał ci ten sport w życiu, że e, możesz tak się skupić na nauce? No, prawo jednak wymaga sporo uwagi, sporo skupienia, sporo nauki.
No tak, e, nie do końca bym powiedział, że spokojnie godzę jedno z drugim. E, treningi zabierają dużo czasu, tym bardziej e, wiem, że każdą wolną chwilę muszę poświęcić na naukę. E, tak jak mówię, nie jest łatwo pogodzić to, ale mam nadzieję, że, że jeszcze długo będę w stanie startować. Jest to jednak hobby, z tego nie ma pieniędzy, a z prawem wiąże, wiąże jednak przyszłość zawodową.
Mam nadzieję, że to pogodzę.
Ale myślisz, że ta dyscyplina, no szczególnie właśnie te dyscypliny sportu, sport, y, sporty walki, ja nie mówię tutaj o wszystkich może sportach walki, ale y, sport jak knockdown karate, jak y, karate, Oyama karate, te dyscypliny sportu, no, to jest również filozofia życia, styl życia, sposób życia.
Tak, jest to, jest to filozofia. E, oczywiście zależy to też od, od tego, jak, jak indywidualnie zawodnik odbiera, odbiera e, karate. E, dla mnie osobiście jest to, jest to jednak pewnego rodzaju sposób na życie. Cóż mogę powiedzieć? Wiele razy podczas moich studiów przechodziłem pewne kryzysy, myślałem sobie, nie dam rady, dany egzamin jest dla mnie za trudny, czy też po prostu nie podołam, ale wiedziałem, że jeżeli daję sobie radę na macie, tym bardziej muszę dać sobie radę w realnym życiu. Karate uczy jednak pewnego rodzaju radzenia sobie z problemami. No i chyba dobrze sobie z nimi radzę.
Jak widać dobrze. Jeszcze jest tu trener sensei Waldemar Lończyk. Waldku, no znamy się już kupę lat, tak możemy powiedzieć, że już od wielu lat miałem okazję rozmawiać i z tobą, i z twoimi mistrzami, wychowankami. Zajęcia Pomorskiego Klubu Oyama Karate otwarte są dla wszystkich, każdy może w nich uczestniczyć. Jest to wstęp wolny, każdy może przyjść do ciebie.
Tak jest. Grupki są, zaczynają się od piątego roku życia już w tej chwili, więc to są maluszki, które, gdzie mam największe grupki, bo, bo to działa na ogólny rozwój dziecka i każdy, każda osoba później jest mile widziana w innych dyscyplinach sportu. I większość treningów już od kilku lat, kiedy zostało otwarte Centrum Sportowe Shogun na Szczecińskiej, odbywa się właśnie tam. Natomiast starsza część naprzeciwko w szkole agrotechnicznej po przeciwnej stronie Shoguna, również na Szczecińskiej.
Mówiłem, wychowałeś już wielu mistrzów, wielu mistrzów nie tylko Polski, ale również mistrzów na skalę światową, europejską, e, czyli ta, ta twoja szkoła już od wielu lat e, jest na bardzo wysokim poziomie. E, co w najbliższym czasie? Jakieś zawody was czekają? Wiem, że wróciliście niedawno z zawodów.
Tak jest. Dzisiaj dokładnie wróciliśmy z Mistrzostw Europy w Hadze. No, to jest, są prestiżowe zawody europejskie w najbardziej znanej, najbardziej znanym klubie w Kamakurze. Startowało sześć siedem osób w kadrze Polski, między innymi Bartek.
gdzie no, wypadł bardzo dobrze, jednak nie medalowo, jeszcze nie pucharowo. Przeszkodziło mu trochę w ilości łamanych desek w drugiej walce, gdzie złamał po raz pierwszy w pierwszej łamaniu pięć desek, w drugim sześć, w trzecim siedem. To są ilości desek niesamowite. I w tej końcowej miał uraz łokcia przy łamaniu. No niestety w drugiej walce już nie był w stanie poradzić sobie z osobą, z kontuzją, a osobą, która była bardzo dobrze przygotowana, która została wicemistrzem Europy. Ale jest to, to wielki sukces, bo pierwszą walkę wygrał bardzo pięknie, druga była wyrównana, ale tak jak zawsze łut szczęścia albo w jedną, albo w drugą stronę.
Czasami te deski to <clears throat> taka loteria trochę, czasami wiem, że te deski mogą być trochę mokre, trochę jedne niedopasowane, także troszeczkę łut szczęścia przy, tych, przy tym łamaniu desek, prawda, Bartku?
Tak, dokładnie. No cóż, tym razem miałem, znaczy szczęście w nieszczęściu, bo dzięki tej ilości desek wygrałem, wygrałem pierwszą walkę, ale w drugiej niestety zaprocentowało to na moją niekorzyść. Ciężko było wygrać z taką kontuzją. No ale gdybym, znaczy jestem zadowolony, no wygrałem pierwszą walkę na moich pierwszych mistrzostwach Europy. Pokazałem się, wydaje mi się, z dobrej strony. Pokazałem, udowodniłem sobie przede wszystkim, że jestem na, na tego typu zawodach w stanie wygrać. No cóż, może następnym razem przywiozę stamtąd medal.
Co na, jakie najbliższe plany, co teraz, co na teraz? Wiem, że teraz musisz dojść tutaj do siebie po tej kontuzji lekkiej, musisz tutaj troszeczkę podkurować się i jaki najbliższy występ, kiedy najbliższy występ?
Na razie muszę się uczyć, muszę nadrabiać zaległości. O występach będę myślał troszeczkę później.
Trenerze, kiedy najbliższe występy i wyjazd?
No nie, mimo wszystko to jeszcze w maju myślę, że Bartek będzie przygotowany, żeby wystartować w Mistrzostwach Polski, które są ostatnie, które zamykają ten sezon, bo później są wakacje. Będą to w Mistrzostwa Polski no, na południu jak zwykle. No i myślę, że Bartek da radę po zmęczonym dzisiejszym, wczorajszym turnieju i dzisiejszym jeszcze. To jest trochę, trochę pesymistycznie nastawiony, ale parę dni minie i na pewno będzie chciał wystartować.
Dziękuję bardzo. Sensei Waldemar Leończyk był moim Państwa gościem i Bartek Fieducik, srebrny medalista Pucharu Świata w Nagnał Karate. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.